Czy zdobyli? Dawaj. Co? No to mów. Co ty taka powolna?
Nie, bo tak mówię tak.
Miałaś mnie jak na patelni, nie?
Nie, bo zestrzeliłam kolegę, nie? I tak myślę, tak patrzę, mówię, coś tam się rusza, nie? Patrzę, widzę Brennera, mówię, jest Brenner znowu!
A twoje włosy od razu widać.
<laughs> Patrzę, a tam znowu ktoś, tam jeszcze ktoś szedł, nie? I patrzę, znowu tam jeszcze ktoś, nie? I tak obracam się do niego, patrzę, o, kurczę. <laughs>
Ale tak patrzyłaś chyba i nie mogłaś uwierzyć, bo nie mogłaś strzelić.
No. Ja mówię tak blisko, mówię, ale zostanie.
Aj, słabo. Tam zdobyliście już jeden, nie?
Tak, mamy jeden.
A tu został jeden, a już wam nie jest potrzebny, więc wygraliście. Ile? Która jest godzina? Kocie.
14.
Tu co, kończymy?
Ej.
Czy jeszcze chcecie?
Zaraz, ale dlaczego nie potrzebujemy? Którego nie potrzebujemy?
No tam zdobyliście jeden, no to...
No, a gdzie jest reszta? Bo nie można znaleźć.
Tu. W tej oponie. Tu jest nad nią, widzisz.
No, widzę.
Oznaczone.
Ledwo, ledwo, nie?
Ej.
Dobra, przyjdziemy, to zdobędziemy.
To kampimy.
Przyjdziesz i znowu cię rozjebiemy. I nie ma klepania. Przecież tam leży tyle ich.